Hejka widzowie, dzisiaj robię paczkę dla widza. Zapraszam oczywiście na Vinted. Z koralikami. Dobra. Trzeba tylko je wyciągnąć. Z tej ciekawa. Jak? Czy to się da otworzyć? Da się. Ej, dobra, to tak. Tak. Dobra, bo musiałam, bo moja mama tam gadała. Musiałam tam zamknąć drzwi. Dobra. Do każdego. To jest tak. Czyli teraz trzeba otworzyć to wszystko. Oczywiście to jeszcze jest, o kurczę, więcej rzeczy, ale na razie po prostu to odpakowywuję. I w każdej będzie po dwie łyżeczki, po dwie łyżeczki tych w każdym pudełeczku. Raz, dwa. Jeszcze to wezmę. Wszystko i dam tutaj. A to akurat nie. To raz.
Dwa. Raz, dwa. A chwila, bo to tak. Raz, dwa. I to pudełko, widzowie, patrzcie. To leci do tego pudełeczka. Do tego pudełka to leci. Dobra, teraz następne. To będą takie kolory. Dobra. Już sobie się tu To tak. To tak. Trzeba to, o Boże, wszystko poodklejać. To już nie. No, git. Otworzone. I teraz znów. Nie. Najpierw biorę to. Później to. Następny leci. Dobra. Jak coś nie będzie tego widać, ale pokażę Wam. Nie będzie widać, jak wkładam, ale pokażę drugi raz. Znaczy, no jak już skończę tą całą tą. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. A to było dwa. Raz. Dwa. Chwila. To trzeba tu pozbierać, bo mama mnie zabije.
To wygląda tak. A od tyłu to wygląda tak. A już wkładam drugie. Dobra. Teraz następny. O kurde, to leci. To niedobrze. Dobra. Jak coś, sznureczki też będą. I te zapinki. Tego po prostu muszę dać dużo. Nieważne, ile tego będzie, ale no niech będzie dużo. Dobra. To wygląda tu o tak. Zmieści się czy nie? Nie, trzeba trochę odjąć. Dobra, tu będzie tak. To muszę zrobić ten. Jeszcze biały. To tu. Patrzcie. Ten kolor, ten daję do pudełka. Jeszcze to. O Boże.
Jeszcze to, co się nie zmieściło. No i tutaj. Nieważne, teraz muszę coś zrobić. To też. To też. Żeby nie było brudno. Na Vinted i na szorcie wam podam ten. Na szorcie wam podam nick na Vinted. Jeszcze tutaj takie zapinki, te czarne i różowe. Jeszcze to. Jeszcze teraz to. Jeszcze po garści tego, żeby urozmaicić. I zaraz wam pokażę efekt końcowy. Tu jeszcze takie zapinki dodam. O kurczę. Chwilkę, bo muszę to wypakować. A jak i wszystko wsadzić tu na miejsce. A jak nie, to mnie mama utucze. Muszę wsadzić do tego boksa. I będzie dziś jeszcze odcinek z Fortnite, więc jak ktoś zna lub chociaż by chciał zobaczyć, no to zapraszam. Tu jeszcze to. Jeszcze.
Dobra. Wam pokażę. To wygląda tak. Jeszcze pokażę wam tak. To tak. To tak. Jeżeli chcecie takie boksy z moją łapką, z taką łapką kocią, no to napiszcie po prostu pod tym shortem, co wam dam nick na Vinted. I to już zrobię tak. I chwilka, jeszcze zrobię tak. To, chwilka, bo muszę coś zrobić. Gdzie to jest taśma? Jest taśma. No dobra. To po prostu zakleję na short. A tu jeszcze dam takie darmowe pudełeczko do tego, żeby jak coś, to na coś by tam się chciało. Zamykam boksa. No i pa, pa, widzimy się na szorcie.